Cześć, dzisiaj przybliżymy Wam działanie oraz funkcję wyświetlacza w hulajnodze TECHLIFE Q5.
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keep it coming. Nothing that bad.
Aby rozpocząć korzystanie z hulajnogi, naciśnij przycisk Power. Aby aktywować, należy przyłożyć kartę NFC do wyświetlacza. Hulajnoga znajduje się w trybie parkingowym. Aby wyjść z trybu parkingowego, należy wcisnąć manetkę hamulca. Hulajnoga jest gotowa do jazdy. Na ekranie startowym mają Państwo pokazane podstawowe parametry hulajnogi. Od góry znajduje się ikona odpowiedzialna za użycie hamulca. Poniżej znajduje się aktualnie wyświetlana prędkość. Pod prędkościomierzem mamy takie informacje jak ODO, czyli dystans całkowity, trip, czyli dystans aktualnie przebytej trasy, procentowy stopień naładowania akumulatora oraz aktualne napięcie akumulatora wyrażone w voltach. Na dole mamy graficzną reprezentację stanu naładowania akumulatora. Na samym dole mamy, patrząc od lewej strony, ikonę tempomatu. Jeśli ikona zacznie migać, oznacza, że funkcja tempomatu jest włączona. Po środku mamy ikonę 0. Jeśli się wyświetla, znaczy, że start hulajnogi następuje bez odepchnięcia. W innym przypadku hulajnoga startuje dopiero po odepchnięciu się hulajnogi. Po prawej mamy wyświetlany aktualnie wykorzystywany bieg. Aby wejść do ustawień wyświetlacza, należy przycisnąć dwa razy przycisk M. Wybrany parametr zmieniamy przy pomocy przycisków plus oraz minus. Aby wyjść z menu ustawień, należy przycisnąć przycisk M przez 5 sekund lub chwilę odczekać. Przedstawię teraz Państwu szczegółowo każdy z parametrów. Pierwszy parametr P01, przebieg. Możemy wybrać jednostkę 0 dla kilometrów lub 1 dla mil. Domyślna jednostka dla naszej hulajnogi to kilometry. Kolejno mamy P02, poziom napięcia akumulatora. Domyślnie jest on ustawiony na 52 V. P03 to czas uśpienia. 0 oznacza brak uśpienia, a każda inna wartość od 1 do 60 minut to czas, po którym hulajnoga przejdzie w stan uśpienia. Domyślnie jest to 30 minut. Parametr P04 dotyczy średnicy koła. Ustawienie to pozwala na dokładne dostosowanie do rozmiaru koła Waszej hulajnogi, mierzonego w calach, z dokładnością do 1/10. Domyślne ustawienie to 10 cali. Następnie mamy P05, liczba magnesów w silniku. Domyślna wartość to 30. P06 to limit prędkości. Tutaj możecie ustawić maksymalną prędkość jazdy z możliwością wyboru od 0 do 100%. Domyślnie ustawiony jest na 100%. P07 to rozruch od 0. 0 oznacza, że hulajnoga startuje od razu po naciśnięciu manetki, a 1 oznacza, że wymaga ręcznego popchnięcia do startu. Domyślnie ustawiony jest na rozruch od 0. Ten parametr przy zablokowanej hulajnodze zawsze będzie wymagał ręcznego popchnięcia do startu. Start od 0 działa tylko w przypadku odblokowanej hulajnogi. Parametr P08. Siła rozruchu, miękka lub twarda. Wartości od 1 do 5 pozwalają na dostosowanie, jak gwałtownie Wasza hulajnoga przyspiesza, gdzie 1 jest to najłagodniejszy start, a 5 to najbardziej dynamiczny.
Domyślnie ustawiony jest na 5.
P09 kontroluje funkcję tempomatu. 0 wyłącza tempomat, natomiast 1 umożliwia jego używanie. Domyślnie jest wyłączony.
Ostatni parametr P10 to jest parametr odpowiedzialny za tryb parkingowy. Wartość 0 powoduje wyłączenie tego trybu, jednak przy pierwszym uruchomieniu będzie trzeba przed jazdą wcisnąć klamkę hamulca, tak jak to zostało pokazane na początku filmu. Parametr można ustawiać wartości od 0 do 300, wybierając wartości co 10. Im niższa wartość tego parametru, tym hulajnoga szybciej wchodzi w tryb parkingowy. Domyślnie ten tryb ustawiony jest na wartość 300. Po lewej stronie kierownicy znajdują się przyciski obsługujące następujące funkcje. Przyciski kierunkowskazu, przycisk światła głównego, przycisk sygnalizacji dźwiękowej. Po prawej stronie kierownicy znajdują się przyciski odpowiedzialne za zmianę aktualnego biegu, zmianę wyświetlanego parametru ODO TRIP, stan naładowania akumulatora wyrażony w procentach lub woltach, przycisk do włączania i wyłączania hulajnogi, przycisk Eco Turbo. Przy włączeniu załącza się tryb Eco. Podczas działania trybu Eco nie działa odepchnięcie od zera. Przycisk Single Dual służy do włączenia lub wyłączenia przedniego silnika w hulajnodze. Na koniec omówimy, jakie mogą pojawiać się błędy hulajnogi i co one oznaczają. Błąd E02, błąd hamulca czujnika hamowania, błąd E06, niskie napięcie akumulatora, błąd E07, brak napięcia na fazie od silnika, uszkodzone czujniki Halla, błąd E08, błąd manetki gazu, błąd E09, błąd sterownika, błąd E10, błąd komunikacji wyświetlacza. Mam nadzieję, że dzisiejszy przewodnik po funkcjach wyświetlacza oraz ustawieniach hulajnogi był dla Was przydatny. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, nie wahajcie się zostawić komentarza. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.